Dobre pomysły, inspirujące inicjatywy i pieniądze, żeby to wszystko zrobić. Tak było podczas uroczystego wręczenia grantów finansowych dla organizacji pozarządowych z powiatu gdańskiego.
Granty przyznajemy od 2004 roku, co nas bardzo cieszy. W ostatnich 2 latach cieszą się niespotykanym zainteresowaniem. Wniosków jest coraz więcej na coraz ciekawsze imprezy, inicjatywy dla naszych mieszkańców. Więc wypada nam tylko zwiększać kwotę po to, aby tych imprez było jeszcze więcej i coraz fajniejszych. Trudno wymienić ten, który nie jest bliski mojemu sercu, bo prawie we wszystkich brałem udział. Naprawdę to cieszy, że tak różnorodne formy aktywności są proponowane naszym mieszkańcom.
Komisja miała trudne zadanie, żeby ocenić niezwykłe projekty, które wpływają na rozwój społeczny, kulturalny i edukacyjny naszego powiatu.
Muszę przyznać, że wybór był bardzo trudny, dlatego że projektów mieliśmy naprawdę bardzo dużo, bardzo różnych, różnorodnych i bardzo ciekawych. Niestety część z nich musieliśmy odrzucić ze względu na braki formalne, ale całej reszcie staraliśmy się przyznać chociaż trochę dofinansowania na to, żeby zaczęli realizować ciekawe zadania dla mieszkańców z terenu powiatu gdańskiego. Myślę, że ważny i potrzebny i właściwie taka nowość to jest program profilaktyczny dla kobiet. Ciekawie będzie, jeżeli będzie się powtarzał cyklicznie.
Determinacja i oddanie grantobiorców są prawdziwą inspiracją dla nas wszystkich.
W tym roku będziemy realizowali w ramach uzyskanego grantu od pana starosty Mariana Cichona regaty na łodziach klasy Optimist. Jest to już drugie przedsięwzięcie realizowane ze wsparciem starostwa.
Grant pod tytułem Senior Trip 2024 obejmuje cykl zajęć kulturalno-rekreacyjno-sportowych dla seniorów z powiatu gdańskiego. Będą to cykliczne wycieczki 15-osobowe, w których seniorzy będą mogli zapoznać się z podstawami ziołolecznictwa, odwiedzić szkółkę roślin, będą mogli nauczyć się, przynajmniej spróbować pograć w bule, zwiedzić lokalne zabytki i na koniec pobiesiadować nad Jeziorem Mierzeszyńskim i skorzystać ze sprzętów wodnych.
Grant dostaliśmy w wysokości 8100 zł. Jest on przeznaczony na magiczną Noc Świętojańską. Będzie to takie wydarzenie związane właśnie z tradycjami tej nocy. Odbędzie ono się na terenie gminy Przywidz, nad jeziorem. Będą kiełbaski, ognisko, będzie pan, który będzie przygrywał melodie kaszubskie i będziemy Rozmawiać o obrzędach, o obyczajach, o zwyczajach, jakie kiedyś na Kaszubach obowiązywały.
Dostaliśmy grant w wysokości 8 tysięcy złotych i dzięki temu zorganizujemy drugie już nocne manewry młodych strażaków. Nocne manewry będą polegać na tym, że drużyny będą startować od godziny 21 na trasie około 10 km i będą rozwiązywać różne zadania i ćwiczenia, aby na mecie dostać medale i się zintegrować.
Zachęcam do przyjścia na nocne manewry.
To właśnie takie inicjatywy przynoszą niezliczone korzyści dla społeczności lokalnej. Życzymy powodzenia w realizacji zadań. Polecamy również zobaczyć Seniorada w Cedrach Wielkich oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.